Cześć, zapraszamy Was dzisiaj na taki dzień z życia y, mamy z Bobasem rocznym. Y, witamy się z Wami jeszcze tu w Pieleszach, ja rozczochrana, y, bo dopiero się obudziłyśmy. I w domu zazwyczaj wstaję dosyć późno. E, Dzisiaj jest już dziesiąta trzydzieści, nie wiem kiedy nam się to zrobiło, ale była ciężka noc, Zosia mi od czwartej wojowała, także dlatego trochę odespałyśmy. E, Już udało mi się Zosię przewinąć, e, także teraz będziemy się przebierać. Mamy tutaj naszykowane ubranka, dzisiaj będzie na granatowo, także zaraz ją przebiorę. E, Od pewnego czasu nie przewijam, nie przewijam, nie przebieram Zosi na przewijaku, dlatego że już jest nam tam ciasno i wąsko, także przebieramy się na łóżku. Tak? I teraz pstryk! I babas przebrany. No, teraz tylko mama musi sobie poszukać jakichś ubrań i pójdziemy się do łazienki ogarniać, tak? Jeszcze musimy tu łóżko pościelić. <laughs> Zosia, mamy parcie na szkło. A kuku? Żeby w miarę spokojnie skorzystać z łazienki rano, to Zosię wsadzam do Baby Bjorna. Jeszcze się mieści, jak widać. Chociaż teraz już sama pobiegła do salonu i się chciała bawić, także mam nadzieję, że to chwilę wytrzyma. Nie gadam, tylko się ogarniam. Jeśli chodzi o kosmetyki, to dzisiaj na przykład użyję sobie suchego szamponu, dlatego że nie mam czasu na mycie głowy, a wychodzimy dzisiaj z Zosią z domu na muzykę, także jakoś trzeba się ogarnąć. I jeśli chodzi o twarz, to będzie krem z Oceanic, dlatego że drugi mój krem, którego używam na noc, na dzień, na dzień, mamy dzień, nie noc, którego używam na dzień, jest jeszcze w kosmetyczce z wyjazdu nierozpakowany, także nie chce mi się go wyciągać, po prostu użyję to, co jest na wierzchu. Teraz może jeszcze wiecie jakiś ultra szybki make-up, właściwie tylko oko i będziemy lecieć robić śniadanie. Zabieram się za szykowanie śniadania, ale pierwsze co musiałam włączyć to wiatrak, bo jest taki upał, że nie da się wytrzymać. Nie jest za piękny i nie jest za cichy, mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, ale jest bardzo mocny. Puszczamy go tylko na jedynkę, a super chłodzi. W międzyczasie jeszcze puszczam sobie odkurzacz. E, mogłabym to zrobić, jak wychodzę z domu, ale zazwyczaj wtedy zapominam go włączyć, więc niech sobie przejdzie rano, bo tutaj Zosia chodzi z gołymi nogami i żeby potem e, stopy nie były brudne. Także wiatrak szumi, odkurzacz chodzi, no i w końcu może to śniadanie.
Tuptuś ma już buty założone. Ostatnio mam wrażenie, że Zosi stopy rosną, dlatego że prosi mnie, żeby jej masować. Bierze moje ręki i przykład do swoich stóp, żeby jej masować stopy. I tak teraz jak założyłam te buty, to patrzę, że są na styk i że za chwilę będą za małe. No. Także buty ubrane. Zalecenie było, żeby na początku nosić butki ze skarpetkami, dlatego nosimy ze skarpetkami sandałki. Ale jak będą już takie przyciasne, przymałe, to jeszcze będziemy chyba nosić bez skarpetek, bo już się troszkę rozchodziły te butki. Tak. Jeszcze bieganie się odbywa po domu. A my tu musimy zaraz wychodzić, proszę pani, tak? Będziemy wychodzić. Moja stylowa jeszcze raz taka. Ja zabrałam klapki, bo się łatwiej ściąga. A tam na miejscu sobie zakładam skarpetki, żeby nie chodzić boso po podłodze, gdzie chodzą dzieciaki. No, także tak. Te spodenki z C and A, tak jak mówiłam, są na tyle fajne, że ym, chyba sobie kupię kolejną parę. Nie wiem, zobaczę, ale naprawdę nie są drogie. Ja tylko wyciągam z nich pasek, bo mnie denerwują, one są normalnie z paskiem e, i odwinęłam je sobie, bo są normalnie podwinięte, a ja wolę takie troszkę dłuższe do kolan. E, także tak to się prezentuje. Bluzka trochę wymiętolona, bo z suszarki, ale już nie chciało mi się nic ogarniać. No i tak na luzie, letnio, bo upał. I lecimy na muzykę. No, jeszcze mi się teraz złamał paznokieć, masakra. W ogóle moje paznokcie źle wyglądają, może nie powinnam wam tak z bliska pokazywać. Mam straszny odrost i muszę się nimi zająć. Ale nie było kiedy przez ten wyjazd. Proszę mi tam nic nie wciskać za mną. <laughs> Muszę stanąć dalej od tych guzików, żeby Zosia nie wciskała. Jedziemy sobie do garażu. Mam nadzieję, że mi Krzysiek przyparkował auto do garażu, bo my tak mamy jedno miejsce i się wymieniamy.
Piętro minus dwa.
Minus dwa. To idziemy szukać auta. I teraz jak co środę jedziemy sobie na muzykę. <sighs> Jeszcze przed chwilą się siłowałam z fotelikiem, dlatego że mm, przekładaliśmy go pomiędzy samochodami, bo na wakacje mieliśmy e, w Krzyśka aucie, a teraz znowu jest w moim. E, no i Krzysiek tak przekładał, że nie dopiął jednego isofixa, także ja wsadziłam Zosię i cały fotelik mi zaczął latać, się przeraziłam. Zazwyczaj tak jest po przekładaniu fotelika, że coś, coś nie działa tak jak powinno, także mnie to bardzo irytuje. E, no i z Zosią w środku musiałam dopinać isofix, także jestem troszkę, troszkę poirytowana.
No ale udało się, także jedziemy. Wróciłyśmy z muzyki, Bobas śpi, a mnie udało się nawet wziąć prysznic, bo po prostu byłam zlana potem, masakra jakaś, upał przepotworny, także taka jakaś jeszcze fryzura spod prysznica, a teraz lecę szybko zjeść, zanim się Zośka nie obudzi, także prysznic i jedzenie, bo jestem strasznie głodna. No niestety matka karmiąca jest ciągle głodna, także lecę jeść. A do jedzenia na szybki lunch kasza bulgur z humusem, no i zdrowy napój. Właśnie wrócił Krzysiek i przyniósł mi prezent. I jest to co? Jest to... Ym... O, proszę, tu nawet jest napisane. Yy, uchwyt na telefon do statywu. Dlatego, że okazuje się, że teraz mam nowy telefon i on jest tak duży, że mój stary uchwyt go nie obejmuje. Także jest uchwyt. A dzisiaj wieczorem przyjdzie mi yy, ekspres kurier z Allegro jeszcze z dwoma gadżetami do telefonu. Także już otwieram i wyciągam. Nie mogę się doczekać. Dobra, wyjęłam to z opakowania i wygląda to tak. Jest to bardzo fajne, bo ma tu wkręt od dołu, wkręt od tyłu i jeszcze u góry ma gorącą stopkę, czyli można czy mikrofon przymontować, czy lampę. No i oczywiście się rozszerza i jest na tyle szerokie, że obejmuje mój telefon. To jest dosyć istotna kwestia. I tak oto prezentuje się uchwyt ze statywem razem z telefonem moim. O to właśnie chodziło. Dziękuję. Pięknie. Taram. No i jak mam już telefon profesjonalnie zapięty na statywie, to teraz jeszcze mogę Wam powiedzieć dwa słowa, że jestem perfekcyjną panią domu, bo właśnie zamówiłam obiad. E, miałam gotować, miałam zrobić szakszukę, ale stwierdziłam, że jest dzisiaj za gorąco, e, a pojawiła mi się oferta e, obiadów, e, lunchów dnia za trzydzieści złotych, więc e, zamówiłam. Co prawda koszty dostawy były masakryczne, dlatego że e, za dostawę pan powiedział dziesięć złotych, a restauracja jest bardzo blisko nas, w związku z tym e, stwierdziliśmy, że ja stwierdziłam, że odbierzemy sami. No, także pół godzinki i będzie obiad. No i nasza ślicznotka wstała, tatuś pojechał po obiad, a Zosia się obudziła. Także, nie wiem, może z godzinkę pospała, tak plus minus, może troszkę więcej, ale z dokarmieniem w połowie drzemki, także to nie jest takie hop siup, że taki luksus. No i perfekcyjna pani domu podaje właśnie obiad. No, trzeba to rozpakować i będzie można jeść.
Warszawskiego kwitną lilie wodne.
Co jemy?
Wodopady zachwycają także w Arboretum w podparyskiej Boleskraszycach.
Pomidorowa. No i wieczorową porą Bobas jest w kąpieli, tatuś kąpie Bobasa, a ja tymczasem zmierzam na balkon podlać kwiatki.
Udało się, dziecko śpi, ja jestem trochę rozczochrana, bo <laughs> byłam usypiać Zosię, a teraz jest czas dla mnie i zamierzam sobie zrobić paznokcie, bo już jak widzicie coś mi nawet <laughs> dzisiaj podpadało, także jest dramat. Ale e, nie gadam, tylko lecę, bo e, mam mało czasu do kolejnego karmienia pewnie. E, no i jeszcze chciałabym też wziąć prysznic, także e, czasu jest mało, więc trzeba działać. W tym miejscu też chciałabym zakończyć tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki film z naszej codziennej rutyny Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!